Witam wszystkich, jest nowa wizualizacja aplikacji sterownika EKO OZE PV i pokażę Wam, jak działa autokonsumpcja. W tej chwili sterownik widzi, u góry mamy trzy fazy. Sterownik widzi napięcia na poszczególnych fazach i moc oddawana, jaka jest w tej chwili do sieci. Jak widać, jest końcówka dnia, 160 W, 180, 180. Na inwerterze mamy, no niestety odwrotnie stoi, suma 0,53 kW. Tyle pokazuje inwerter, a sumę tych tutaj faz trzeba sobie dodać. O co teraz chodzi? W tej chwili, jak widać, obciążenia nie ma podłączonego. Regulatory wszystkie pracują na 100%. Na pierwszej fazie jest 160 W. 160 W oddawany do sieci. Włączymy teraz odkurzacz pod gniazdko pierwsze, pod pierwszą fazę. Wybaczcie, że tak to wygląda, ale to są tylko eksperymenty. Tu są te regulatory. Włączamy teraz odkurzacz. Będzie trochę hałasu. Odkurzacz sobie pracuje. Jak widzimy, na pierwszej fazie cała energia nadprodukcji zostaje zużyta w tej chwili przez odkurzacz. Miejmy nadzieję, że będzie to słychać, ale dokładność jest 100%. Wyłączę teraz odkurzacz z gniazdka i dalej regulator chce oddać więcej energii, ale ponieważ nie ma w tym momencie odbiornika, czyli oddaje energię do sieci. I mamy u góry dalej 0,15 kW, czyli 150 W oddawanych do sieci. Tak działa pełna autokonsumpcja. Na każdej fazie osobno. Doszły teraz jeszcze przekaźniki.
Można sobie zaznaczyć każdy przekaźnik osobno. Pierwszy, drugi lub trzeci. I mamy ustawienie wartość parametrów mocy. Powyżej tego parametru, jeżeli mamy tutaj ustawione w przekaźniku pierwszym 0,2 kW, to jeżeli tutaj na fazie pierwszej będziemy oddawać więcej niż 0,2 kW, załączy nam się przekaźnik numer 1. I tak można podłączyć przekaźnik numer 2, ustawić, tu mam ustawione 0,3 kW, na trzecim przekaźniku 0,5 kW. Po przekroczeniu mocy oddawanej na poszczególnej fazie ustawionej w rubryce przekaźnika, przekaźnik załączy się. Są to trzy przekaźniki zamontowane w sterowniku EKO OZE PV. Działa to w opcji autokonsumpcji pełnej. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach, chętnie wytłumaczę. Oczywiście ta autokonsumpcja nie ma działać w ten sposób, że będziemy uruchamiali nią odkurzacz. To był tylko przykład taki wizualny, namacalny, słyszalny, żeby było widać, jak to w ogóle działa. Autokonsumpcja służy głównie do podgrzania wody użytkowej na grzałkę, a potem dopiero ma załączać dodatkowe inne urządzenia. To już od Was zależy, co pod to podłączycie. Ale w pierwszej kolejności musi działać to z modulacją na grzałkę. Dopiero powyżej ustalonej mocy grzałki uruchamiamy kolejne urządzenia. Mogą to być jakieś ładowarki samochodowe, czy to ładowarki magazynów energii, cokolwiek. To na tyle. Lekkie sprostowanie. Grzałka służy do pełnej autokonsumpcji, żebyśmy wszystko zużywali, całą nadwyżkę, żeby była modulacja. A jeżeli jesteśmy w stanie trochę energii oddać, to powyżej mocy oddawanej energii załączamy przekaźniki. To bardzo ważna sprawa jest. Także pełna autokonsumpcja, tylko odbiorniki rezystancyjne, a autokonsumpcja to wtedy obojętnie jaki mamy odbiornik. Tylko musimy wiedzieć, jakiej mocy mamy odbiornik. Wpisujemy moc odbiornika do sterownika i powyżej tej mocy załącza się przekaźnik i wtedy konsumujemy energię na inne odbiorniki.